Cześć, cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka, można powiedzieć, jedna z kolejnych miniserii, czyli taki kącik historyczny. Będę tutaj prezentował co ciekawsze modele z historią w tle. Nie mówię o modelach jako egzemplarzu konkretnym tej miniatury, lecz o odpowiednikach 1 do 1. Co takiego nietypowego jest w tym modelu AutoArta, który widzicie? Pozwolicie, że najpierw opiszę, przedstawię Wam pokrótce model, a dopiero później przejdziemy do tego kącika historycznego. Jak wiecie doskonale, trzon mojej kolekcji stanowią 1,64. No tutaj AutoArt znany głównie z modeli 1.18, większą przynajmniej taką rolę, rozpoznawalność ta skala 1.18 przyniosła temu producentowi. Takie odnoszę wrażenie. Tutaj mamy bardzo ładnie odwzorowany Mercedesa, mamy odwzorowanego Mercedesa SECA C126, którym ścigał się właśnie Klaus Ludwig. Między innymi Klaus Ludwig, takie najsłynniejsze nazwisko tej załogi z wyścigu 24-godzinnego na torze Spa. Bardzo ładnie odwzorowane, każdy detal, łącznie z wyścigowymi zbiornikami. Brakująca antenka, ale myślę, że mi <laughs> przebaczycie, przepraszam. Jak widzicie, nawet przełączniki są dosyć dobrze odwzorowane. No i co mnie najbardziej urzekło, fantastycznie oddana nawet kierownica typowa dla AMG z tego okresu. Charakterystyczne ramiona, grube ramiona. Kształt, który rozpoznał chyba w nocy o północy. No i oczywiście drewniane wstawki, jak przystało na Seka. Niestety aparat nie domaga w zoomie. Być może będę go zmieniał, także zobaczymy. No właśnie, i co ciekawego jest historycznie w tym samochodzie? Jak doskonale wiecie, Mercedes już próbował, myślę, że wiecie, Mercedes już próbował takich eksperymentów, gdzie jeden z najbardziej luksusowych modeli startował w zmaganiach, w wyścigach czy rajdach. Doskonale znacie Rotesau, między innymi z odlewu Hot Wheelsa, czyli Mercedesa 6.9 Cell. Tutaj mamy taki, powiedzmy, kolejną próbę.
Czy udaną? No niekoniecznie, ponieważ no, to były chyba dwa wyścigi, długodystansowe, w których ten model startował. Tutaj mamy właśnie 24 godziny zmagania na torze Spa. Awarii uległa skrzynia biegów. Wtedy załoga musiała się wycofać. No i co jest taką ciekawostką? W wyścigach duże znaczenie ma waga, jak doskonale wiecie, czyli każdy kilogram odwierty, nawierty, tego typu rzeczy. Tutaj mamy akurat przypadek, kiedy w samochodzie wyczynowym zostawiono, jak widzicie, pełne wnętrze z drewnianymi dekorami. Dorzucono tylko klatkę i zostawiono nawet elektrycznie podnoszone szyby. Po co? Dlaczego? Nie wiadomo. Ciężko jest to powiedzieć. Być może miała być to dodatkowa reklama dla Mercedesa w postaci tego, że no, czym by nie wystartowali, to zawsze sobie poradzą i że SEC jest samochodem więcej niż luksusowym, więcej niż Gran Turismo, takim, że tak powiem, galeonem. Tutaj mamy no, bardzo historycznie ciekawy przypadek i naprawdę, naprawdę warty opisania. W tym tygodniu będę jeszcze, takie ogłoszenie parafialne, w tym tygodniu będę jeszcze wrzucę taki rozkład jazdy, czyli co, kiedy, jakiego filmiku będziecie mogli się spodziewać. Tutaj myślę, że to też będzie taka miniseria, uważam, że dosyć ciekawa, także życzę Wam tymczasem miłego dnia, miłego wieczoru. Liczę na to, że spodobał się Wam ten filmik, także tam łapeczki, udostępnienia, <laughs> komentarze. Jeżeli macie jakieś sugestie, również się nimi dzielcie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Także tymczasem trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia.